Witajcie. Przygotujemy dzisiaj super smaczne, proste i szybkie danie. Brokuły z serem. A przy okazji rzucimy też okiem na brokuła jako takiego, bo brokuł to prawdziwy król warzyw. Brokułami najemy się dosyta. Możemy je przygotować na dziesiątki sposobów. No, mogą być daniem głównym, mogą być przekąską, mogą zastępować ziemniaki, a nawet stać się deserem. Natomiast dzisiaj zastąpią nam cały dwudaniowy obiad. Startujemy. Na dobry początek powiedzmy kilka słów na temat naszego króla. Brokuł należy do rodziny warzyw kapustnych i zjadamy go w całości, czyli zarówno różyczki, które są jego kwiatami, jak i łodygę brokuła. I bardzo Was proszę, broń Boże, nie wyrzucajmy łodygi do kosza. Różyczki są delikatne i możemy spokojnie jeść je na surowo, ale możemy też je podgotować albo podsmażyć, byleby nie dłużej niż cztery do pięciu minut, no tak, żeby nie traciły swoich wartości odżywczych, witamin i minerałów. Natomiast łodyga brokuła jest jednak dosyć twarda i łodygę brokuła należy jednak podgotować jakieś siedem osiem minut, ale daniami z łodygi zajmiemy się innym razem. Brokuły są wspaniałym źródłem błonnika, białka roślinnego, witaminy C, kwasu foliowego, witaminy A, witaminy K, potasu, magnezu, wapnia. No ale co szczególnie ważne z punktu widzenia osób walczących o linię, brokuły możemy jeść bez żadnych ograniczeń, bo w stu gramach zawierają jedynie trzydzieści kalorii. I pomimo, że jest to jedynie trzydzieści kalorii, no to dzięki błonnikowi brokuły są naprawdę sycące. A teraz serdecznie zapraszam Was już do kuchni. Do przygotowania naszego dania potrzebować będziemy jednego brokuła. Dzisiaj wykorzystamy różyczki brokuła, dwieście pięćdziesiąt gramów tłustego sera twarogowego, dwa duże ząbki czosnku. I tak na marginesie, czosnek to samo zdrowie, ma właściwości bakteriobójcze, jest naturalnym antybiotykiem, podnosi odporność, obniża poziom cukru, nawet poprawia trawienie. I całkiem podobne właściwości ma też cebula, więc mm, gorąco Was zachęcam, żebyście codziennie jedli czosnek i cebulę, a przynajmniej zamiennie co drugi dzień. Idziemy dalej. Przyprawy, sól morska i pieprz, no i tłuszcz, na którym będziemy podsmażać. Ja stosuję olej kokosowy nierafinowany, ale ponieważ będziemy podsmażać krótko, maksymalnie do pięciu minut, to możecie z powodzeniem wykorzystać masło albo oliwę z oliwek. W opisie filmu znajdziecie link do oleju kokosowego, który kupuję w internecie. A teraz zaczynamy. Różyczki brokuła odcinamy od łodygi, a łodygę chowamy do lodówki na potem. Różyczki najlepiej jest delikatnie nacinać, a resztę przerywać ręcznie, bo wtedy nie będą się obsypywały i nie będą się niszczyły.
Pokrojonego brokuła płuczemy pod bieżącą wodą. Oczywiście można go umyć, kiedy jeszcze jest cały, ale pokrojonego po prostu umyjemy dokładniej. Rozgrzewamy patelnię na średnim ogniu, dodajemy dwie łyżki oleju kokosowego albo innego tłuszczu i pozwalamy mu się troszkę rozgrzać. W międzyczasie kroimy dwa ząbki czosnku i wrzucamy na patelnię. Mniej więcej po minucie, kiedy czosnek zacznie podskakiwać na patelni, dodajemy nasze brokuły. I starajmy się, żeby nie ociekały wtedy wodą, bo inaczej po wrzuceniu na gorący tłuszcz będziemy mieli efekty specjalne. Zamykamy patelnię i na średnim ogniu podsmażamy brokuły przez cztery minuty, co pewien czas mieszając. Po czterech minutach wyłączamy kuchenkę, zdejmujemy pokrywkę i pozwalamy odparować trochę brokułom, mniej więcej przez minutę. W międzyczasie rozdrabniamy ser w misce, dodajemy sól i pieprz i wszystko dokładnie mieszamy. Przekładamy brokuły do miski albo na talerz i dodajemy ser. Brokuły z serem gotowe. Smacznego! Przygotowanie takiego dania przy odrobinie wprawy razem z pokrojeniem brokułów zajmie dziesięć do dwunastu minut. Dokładny przepis znajdziecie w opisie filmu poniżej. No i musicie wierzyć mi na słowo, że te brokuły za każdym razem smakują coraz lepiej. Trening czyni mistrza. Danie jest bajecznie proste w przygotowaniu, ale dzięki temu możecie z nim do woli eksperymentować. Zmieniać proporcje brokułów i sera, podsmażyć krócej, podsmażyć dłużej, użyć innego tłuszczu, dodać śmietany do sera, no wszystkie chwyty dozwolone. W tego typu prostych daniach bardzo ważne są też przyprawy, a więc eksperymentujcie do woli z przyprawami, no bo chcemy, żeby to wszystko świetnie smakowało i żeby każdy kęs to była czysta przyjemność. No tak czy inaczej, dostajemy super pożywny posiłek, smaczny, po którym będziemy przez wiele, wiele godzin najedzeni. Jeżeli Ci się spodobało, serdecznie zapraszam Cię na film z poradami, jak jeść, żeby nie być głodnym. To tylko trzy porady, ale takie, które naprawdę działają. A za dzisiaj bardzo Ci dziękuję za Twój czas i za uwagę. No i mam nadzieję, że zobaczymy się znowu już za chwilę. Cześć!